The entire place.
Witajcie w kolejnym odcinku z Batmana Arkham Origins i dzisiaj zakończymy sprawę z Anarkim, jeśli oczywiście będzie taka opcja. Dobra, gdzie jest ta kolejna bomba? Chyba tutaj, tak?
I've planted three bombs.
Tak. I oczywiście znowu trzeba daleko polecieć, no ale cóż.
Which ones? Electrocutioner and Deathstroke.
No, widzicie, panowie, Deathstroke'a załatwiłem. Jeszcze ani razu mnie nie trafił, to co raz mnie trafił, ale tak ogólnie to nic mi w sumie nie zrobił.
No one's gonna believe this.
Dzień dobry, panowie. W sumie jak tutaj ich spotkałem, to mogę z nimi zawalczyć. Niech będzie. Proszę bardzo, jakie combo piękne. Mogę coś tu zrobić? Oho. Ale tutaj chyba będę musiał jakiegoś gadżetu użyć, którego na razie nie ma, więc zostawię to na razie. Później do tego jeszcze wrócę. No, Batmanie, sybuj.
What are we looking for again? Guy in a suit, wears a mask, cape, lots of gadgets. We see anything like that, we're supposed to radio the boss. Why don't we try and take him down ourselves?
Kurde, gdzież tam Anarki? No tutaj.
I don't know. From what I hear, the guy's a one-man army.
No, zapisywanie serio teraz? Okej.
You and me both. But everything's shut down. I heard my alibi is still serving. No, closed. Finnegan's is definitely open. They're full of cops. The Overview Bar? Too expensive. I give up. Why don't we just knock over a liquor store? It works for me. We just gotta find one.
Leci Batman.
The parade's been canceled. They're kind of fun.
Kurde, to ciągle tam jakieś zwrole. Dobra, to walczę z nim, co mi tam?
Rumble! We gotta. I'm Still standing. All right.
No i tak to się robi. Naprawdę, jeśli chodzi o walki z tymi bossami, którzy to tam tylko pięści używają, bądź kij baseballowych, to <laughs> oni nie są w stanie mi cokolwiek zrobić. Ci z dozami są najgorsi, no i również ci, którzy mogą się dać po karabin, bądź mają karabin pod ręką od razu już.
Gonna have a nice, relaxing Christmas Eve.
No niech trzeba najbardziej uważać. Dobra, gdzie jest Anarki znowu? Się zgubiłem. Oko, lecę w złą stronę.
Not a chance. Every cop in Gotham's gonna get called up now.
No i trzeba lecieć.
Too. Crap. The cops I can handle.
Ja też będę spać tak, żeby on spróbował. Bo jak puszczę,
However they want.
to od razu spada w dół. Okej, chyba tutaj jest ten gościu.
Inspire fear. Gotham is a prison, and the police its The bat found it! Check that out! Looks like someone's gonna get
Gang up on it!
Fear of their gaze, their billy clubs, guns. They walk down the street, avert our eyes, tremble as we speak. Who are these people, really? What drives them? Is it justice? Honor?
Dobra, gdzie jest ten Anarki?
They want power.
Na dole? Chyba tak.
To them. So those we look to for protection
Jest.
Anarchy's right, you know. Cops don't care about us. You'd be better off without them. But you already knew that, didn't you?
No to, że policji na was nie do końca zależy, no coś w tym jest.
I've planted 3 bombs where Gotham
Zważaj na to, jaka korupcja panuje w policji. Dobra, gdzie jest ta bomba? Tutaj! Okej. Tylko na tą stronę mam lecieć, tak? Mam nadzieję. Kurde, mało czasu jest. Okej, tam jest ten symbol, nietoperza. A teraz kurde zdążyć. Trochę więcej czasu byście mogli dać w sumie. Tak szczerze powiedziawszy.
We grab ourselves a scanner and figure out where the assassins are. So we can make sure we're nowhere near them. After they're done fighting, they're after Batman, right? Okay. Which means they're gonna be following him, and that means
Kurde, ale muzyka w trakcie docierania do tej bomby jest zajebista. To jest kolejny zajebisty soundtrack w tej grze.
giving Gordon a job. This could be bad. Bad for him, maybe. There's no way the boys upstairs will support it. And who's gonna be? My money's on James Brogan. He knows.
To chodź. Gdzie oni są? Chyba tutaj, tak? Mam nadzieję. Nie, oni są na dole. O ty kurde, cholero jedna.
Happened, you know, afterwards, with the cops all gone.
It will be safer without him. Someone's got to keep the peace. Not someone.
Everyone. See, Will. There's trouble.
Kurde, mogę to teraz zniszczyć? Zamiast z nimi walczyć? No nie, znowu ten z nozami, kurwa, nienawidzę tego z nozami.
We're taking it all.
Nienawidzę tego z nozami, no kurwa, nienawidzę go. Cholery, jeden, gdzie jest to z nozami? Który to jest? Ten. Dostanie wpierdol. Zaatakowanie mnie. Z nozami. Kurde, za późno. No nie! Noże, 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 noże!
You look angry.
Kurde, chyba na ostatnią chwilę to rozbroję! Kolejny z nozami.
Can't we change your mind?
Naprawdę, ci z nozami są najgorsi. Jest to bardziej to jest na czas.
There's some change.
Kurde, mogę nie zdążyć.
Are we done now?
Kolejny potem noże sięga. Dobra, teraz szybko wobec zatonu. Szybko. No. Na ostatnią chwilę w sumie.
Interesting. Even after knowing all you did about the places I targeted, you spared them.
Nie mogę się ruszyć.
Sorry to disappoint you.
Disappoint me? Not at all. Come on down to the courthouse so we can continue Gotham's trial.
O, to co, mogę się już
I've planted 3 bombs.
z nim spotkać? Najwyraźniej już mogę z nim rozprawić. Dobra, gdzie to jest?
I've planted 3 bombs.
Znowu będę musiał tak daleko lecieć, naprawdę. Ah. Dlaczego tu nie ma Batmobila? No dobra, z drugiej strony, jakby to był Batmobil, to by były, kurde, lamerskie walki z bossami, jak w Arkham Knightie. No to, dobra, no ludzie tak narzekają na tego Arkham Knighta, ale powiedzmy sobie, co za Arkham Knight ma zajebistą fabułę. Mogę coś z tym zrobić, czy nie mogę? Skakować? Nie, nie da rady skakować. Co to mogę z tym zrobić? No bo to tak po prostu tego nie wezmę chyba. Mogę to zniszczyć może? Okej, otworzyłem sobie tylko chyba przejście. Aha, na chwilę sobie przejście otworzyłem, no super. Co ja tu mogę zrobić? Jakie mam gadżety? Dobra. Odpuszczę to sobie na razie. Kurde, no chciałem to wszystko zrobić, ale wydaje mi się, że mogę jednak nie dać rady. No zobaczymy, jak będzie. I tak w sumie tutaj te achievementy związane z Enigmą są najłatwiejsze. W Arkham City w ogóle mi się nie będzie chciał w sumie tego robić, bo tam nawet Riddlera nie dorwiemy, nie schwytamy go, więc jaki jest sens? Tutaj o wiele bardziej warto to zrobić i
Us look stupid.
Być może tą grę faktycznie zrobię na 100%.
You ready for this?
Tak, jestem gotowy na to.
What are you waiting for? Just do it!
No, a co ja niby robię? Dobra. Ale koniec tego. Czas się zająć Anarki. Którego widzę, proszę bardzo, mogę go już teraz zlikwidować. No to. Za długo sobie Anarki na powolności nie pochodzi. Już zaraz będzie po nim. No to co? Pięć serii jest teraz na moim kanale. Jest Wiedźmin, jest Batman, jest The Walking Dead, jest Life is Strange i jest Most Wanted. No, bez Life is Strange znowu trochę nie było odcinków Most Wanteda również, no ale w poniedziałek myślę, że będą nowe odcinki z Most Wanteda. Może nie z Most Wanteda, ale będzie z Life is Strange coś w końcu. No kurde, Wiedźmin to jest najdłuższa seria i całkiem możliwe, że jednak się teraz skupię na Wiedźminie, chociaż to Most Wanted też jest długi, no kurde, z Most Wanteda też będzie sporo odcinków, tak jakby nie patrzeć. Tylko jednak to z Most Wanteda krótsze odcinki nagrywam. I to mi wychodzi na plus, bo tak chcecie z Most Wanteda mogę więcej nagrać. Bym mógł prędzej jakiś maraton z tej serii zrobić i być może będzie taki dzień, kiedy po prostu nagram tylko Most Wanteda, ale nagram więcej odcinków z Most Wanteda. Tak z 5 może nawet, jak będę miał tyle czasu. Chociaż z drugiej strony też odcinki z Most Wanteda będą coraz dłuższe również, bo okej, no wyścigi już mi wychodzą dłużej, tak, już są dłuższe odcinki, jeśli chodzi o wyścigi, ale no z policją też będą dłuższe odcinki w końcu. Bo te pościgi będą coraz dłuższe, coraz więcej notowań będzie trzeba zdobyć i kamieni milowych. Z faktem, że ja też trochę czasami robię to notowanie jeszcze poza nagraniem. Więc tego notowanie zdobywam i może to nie jest taki dobry pomysł, bo jednak sobie to odpuszczę, bo no później już mam wszystkie notowania na wstępie zdobyte i dostaję tego kamienia milowe. Kurde, no kolejny ten achievement od Enigmy, no ale no jest taki problem, że no nie wiem, jak mam to, kurde, odblokować. Mi się wydaje, że chyba jakiegoś gadżetu jeszcze muszę użyć, ale tego gadżetu nie mam na razie.
Stupid phone's acting up again. I need to switch providers.
Won't matter.
What do you mean? Some nut job's been putting towers up all over the city. It's interfering with everyone's stuff. Phones, radios, it's a mess. You think it's one of the assassins? Could be. Makes sense, too. Jam up the Bat's fancy gadgets, and it's easier to take them down. Yeah? Well, now I can't use my damn phone.
Dobra, zaraz dotrzemy na miejsce. No i czeka nas spotkanie z Anarkim. Ciekawe, co nam powie. Na pewno będzie trzeba z nim walczyć. Zobaczymy, co takiego zaprezentuje. Pewnie poza samym Anarkiem jeszcze będą ci jego ludzie. I tak łatwo to sobie to nie będzie, bo
You're a mutt.
ci to są zawsze najgorsi. Zwłaszcza gdy wyskakują z nożami. O, już idzie kolejna armia.
Better off more.
Zresztą oni są tam akurat prości. Dopóki tych noży nie ma, to jeszcze to jakoś idzie. I dopóki też ich nie jest jakoś za dużo.
You'll never get.
To się nigdy do Anarchiego nie dostała? No zaraz zobaczymy. Bo to chyba też byli ci ludzie Anarchiego. Dobra, i teraz gdzie to cholerstwo jedno jest? Chyba nie tutaj jeszcze. Gdzie jest ta katedra? Bo chyba się chciał w katedrze spotkać. No ale kurde, nie wskoczę tego. A jest problem. Kurde, który to jest konkretnie budynek?
What's he doing here?
O Jezu, kolejni. Nie chcę się z wami walczyć. To dorwać tego Anarchiego całego.
Been looking for a good scrap. Everybody rush him at once!
No dobra, kurde, sami tego chcieliście. Jak tak bardzo chcecie dostać wpierdol od Batmana, to proszę bardzo.
Stick to it!
Kurde, uderzył mnie.
Let's get in on that fight.
No, czasami trochę laguje i w takiej sytuacji faktycznie mogę to wykorzystać. Teraz takiego za dużo w sumie jest.
Now it gets interesting. Him or us?
Proszę bardzo, jakie piękne combo. 27x. Ładnie. Dobra, gdzie jest ta cholerna katedra?
Może tutaj? Mogę tu wejść? Nie mogę. Ajajaj. Nie no. Bardziej niż sama walka z Anarchim, trudniejsze będzie znalezienie tego miejsca, gdzie on jest. Może tutaj? Ni cholery.
I've planted 3 bombs where Gotham's...
Nie no, to jest gdzieś tutaj, tylko kurwa, który to jest budynek? No nie, kolejni, a. Dobra. Tracę teraz na pierdół w sumie. Kurwa, serio no. Tylu bandytów w jednym miejscu. No, tego to się pogorszyło trochę. Trochę. Bardzo. Dobra, załatwiam, dajcie mi wreszcie tego Anarchiego. No chyba też to tutaj to nie będzie. No nie. No kurwa nie, gdzie to jest? Oho, czyli co to jest tutaj? Najwyraźniej to jest ten budynek. Chyba. Oby. Oby to był ten budynek w końcu. A teraz tylko weź znajdź wejścia. Tu nic nie ma. Jest! W końcu! Znalazłem to. Nareszcie. Dobra. Zaraz to za koniec anarchii.
Ah! I'm so glad you came. It's an honor, really.
Wiesz, ile ja czasu musiałem zmarnować na to, żeby tu dotrzeć?
What do you want?
I'd like to propose an alliance. I think the two of us could accomplish great things together.
I don't work with criminals. You need to turn yourself in.
Tell you what, I'll turn myself in as soon as you do the same. But you don't consider yourself a criminal, do you? The suit, the gadgets, the sense of entitlement. You're just another rich kid atoning for his fiscal sins. Such a shame.
You cannot defeat
Co widzę, że trzeba z nim walczyć, tylko najpierw trzeba się jeszcze z jego ludźmi zmierzyć. Kurde, jak dwóch atakuje jednocześnie, to nie ma jak tego skontrować. Człowieku, jesteś też zły.
It's up to you. Want to be
Dawaj tego z kijem.
never make heroes. Are we done now?
Bo mnie nie atakować.
It's over.
Not quite.
O, świetnie, kolejni. Super.
Cape.
I won't let you ruin this!
Co on?
Little League.
On na mnie jakieś kurwa eksplozję rzuca? Na to ogień, ogniem do mnie napierdala? Skubany jeden! Popierdoleniec!
For what you've done!
Ty!
Do they own you then?
Ty! Może...
Bring me in?
Ej!
You think he's got his belt?
O właśnie! Rzucaj tam swoich ludzi!
The revolution is here!
To rewolucja? Wy to nazywacie rewolucją?
Hopeless!
Kurwa z nocami, frajerze jeden.
There's some change?
I won't let you ruin this!
Nie ma!
Burn for what you've done!
You're born! Ty chcesz mnie spalić żywcem, ty popierdoleńcu jeden!
All right.
I'm just in it for the money.
That's it!
Oho! PZ!
Don't get it! We're on the same side here!
Co to jest? Co jest?
I only want to help, Batman. I only want to show you the way.
Jak ja mam go, kurde, zlikwidować?
Money you got.
Od tyłu chyba.
Pawn that cape.
Tak, mam go zajść chyba od tyłu, tak mi się wydaje.
Spare some change?
Nie no, ja się go załatwię najpierw tego anarchiego całego.
He's another one bought and paid for.
Bo on będzie problematyczny tym swoim... O! Chyba tego nie ma! Ty, okłada anarchiego! Dawaj anarchiego, kurwa! Teraz jest Kasia.
I like being free.
Dobra, pozbawiłem go tego zadania, mogę teraz go... O, dobra, anarchii jesteś, kurwa. Dobra, ja cię teraz pierdolę, anarchii, dawaj, chodź tu. Nie ma skuźwa już z tego elektryzującego urządzenia,
Change your mind.
I ask for discourse and you respond with violence.
żeby mnie obezwładnić jakoś. O nie!
Brutal.
Dobra, znowu to ma, cholerstwo jedne. Pozbaw go tego.
Oh, what am I doing?
Kurwa, wypierdalaj mi z tym kijem. Dlatego Sefa chcę zlikwidować najpierw. Oko chyba mogłem mu już zrobić wykoczenia.
Dawaj wykończenie teraz! Kurwa, co to za nami? Nie!
I'll rebuild Batman.
No, zdychaj! O, nie musiałem z resztą jego typów walczyć?
You're just a kid.
So, what does it matter? I wanted to make a difference.
Okej, czyli tylko jego miałem załatwić najwyraźniej.
You feel the same.
I do, but not like this.
Resztę mogę ominąć, zaraz załatwić go.
Innocent almost died tonight because of you.
No i to ciągle są, kurde.
Innocent? They watched as Gotham went to hell and didn't do a thing!
They're just afraid.
No, they're weak. And so are you.
No, tak sobie gadaj. Są tu ciągle.
The police are on their way.
You ever wonder how things got to be so bad here? I do.
Co tu się kurwa odpierdoliło?
All the See, I don't think men like Roman Sionis or Oswald Cobblepot are responsible. They're just a reflection of our apathy, our greed, our fear.
O. Okej, to podziałało.
We look the other way when things turn sour, bury ourselves in our jobs, consume propaganda masquerading as entertainment.
Batman Arkham Origins.
The message is always the same.
Co to są za glitcha?
Don't question.
O, kolejny.
And what becomes of a society that's given up?
<laughs> Kurwa, co jest?
Fills up with liars, cheaters, and thugs.
Mogę mu to tak zrobić?
Uptown is downtown.
Okej, mogę.
You sit in the penthouse is no better than the guy selling drugs in the corner.
Co jest, kurwa?
Doing whatever it takes to get ahead. Never mind the cost.
Nie no, glitche w tej grze są świetne.
Fidelity.
Ja pierdolę.
Once upon a time, that's what defines society.
Mogę to też zrobić taki mordę.
Together in pursuit of common cause.
No.
To care for each other. To protect and provide. We took shelter from the darkness and the things that roamed it. Community meant progress. But now, it's all backwards. We worship the altar of competition.
Serio?
We build ourselves.
Nie mogę go zabić.
We fight, we betray.
Dobra.
We have become the things we feared. You keep cleaning up after everyone, Batman, and no one's going to learn to take care of themselves. The ones that don't hate you, they'll start to rely on you, depend on you. And if something happens to you, if you get old or bored or die, then what? Or do you not consider the world that revolves around you? You're a hypocrite, running around dispensing justice, telling people what they can't.
And can't do. You're ensuring Gotham's freedom, provided it conforms to your twisted view. Whatever pleases the Bat. That it? You're not a hero. You're a despot. You don't enforce justice. You suppress it. There's a way to make this work. To show you that we share the same goals. Maybe I took things too far with the bombs and the threats. I can learn from that. I mean, you could be a mentor to me.
Ty się kurwa zdecyduj w końcu, człowieku.
Maybe I something too.
Czy lubisz Batmana, czy nie?
Because I think you're so busy playing hero, you've forgotten what it's like for the rest of us. We're not all as strong as you. We don't have the fancy gadgets, the strength, the skill. But maybe that's the problem. You've gotten so used to the power, you think you're better than everyone. Above reproach. Is that it then? We're not as good as you? You know what? I take it back. I don't want to work with you.
Spoko, wzajemnie.
I don't have anything to offer.
Dobra, skończyłeś już?
You didn't take me down because I broke the law. No. No, no, you took me down because you don't want the competition.
Ty jako moja konkurencja, weź mnie nie rozśmieszaj.
Really about, isn't it? Let me ask you something. You ever wonder if you're the reason the city's so messed up? Because I have. A lot of us have. And I'm starting to think we're right.
Już przed Batmanem byli tacy złoczyńcy tutaj jak Czarna Maska i Pingwin, więc nie pierdol. Dobra, spadamy stąd, już chyba nic wam więcej nie powiem. Gość jest schwytany, więc do policji pójdzie. Spoko. Dobra, to co, ten odcinek będzie krótszy, bo już w sumie i tak nie mam czasu na nagrywanie, więc w tym momencie to będzie dobry moment, żeby zakończyć ten odcinek. No, w następnym odcinku myślę, że wrócimy do fabuły i rozwiązamy zagadkę tego morderstwa. To będzie tyle, na razie.